Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Aqua Maniak. A w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak się ma sprawa z ikrą yy, kirysków. Jest, jest około sto pięć jajeczek. sto pięć ikry jest. Yy, było jej dwieście dwadzieścia około, ale yy, druga samica, która się przez przypadek wytarła w tym akwarium i zebrałem od niej ikrę, to mam tylko jednego samca i dwie samice. Samiec nie miał wystarczająco mlecza i po prostu stało się coś takiego, że nie zapłodnił całej ikry. Od tej samicy, co się tutaj wytarła, mam około dwadzieścia, a od tej, co tutaj się wytarła, jest około osiemdziesiąt pięć, jakoś tak. I właśnie ikra dzisiaj, jutro będzie miała, rano, będzie miała czwarty dzień, więc podejrzewam, że jutro rano się zaczną już kluć, ale do końca jeszcze nie wiem. Poskładaję sobie tam na listku. O, tam jest jakaś spleśniała prawdopodobnie. To była niezapłodniona. I właśnie jest tych zapłodnionych około sto pięć. Jest ogólnie ich tutaj dużo porozrzucanych po krzakach, więc ja myślę, że powinny się z tego uchować jakieś młode. Powinny, nie muszą, ale powinny się raczej uchować, yy, ponieważ nie będzie tutaj nic ich zjadało. Będą karmione grzódkiem przez pierwsze dwa tygodnie, później je przestawię na normalną karmę. Zobaczcie, że to jest już akwarium, a nie zwykły kotnik. To właśnie tutaj powinny bardziej trochę urosnąć. Będą tutaj około, żeby urosły sobie do centymetra i pójdą sobie do trzystu litrów. Tutaj, w tym akwarium, pływa samica, która się wytarła właśnie tu. Gdzieś tutaj jest. To jest tam ta, co się wytarła tam w tamtym akwarium. A druga siedzi gdzieś w krzakach. Nie wiem dokładnie gdzie. Ale jak tutaj będzie robiony restart, to sobie kupię kirysków, już wam powiem jakich. Orange Venezuela albo yy, Gold Lasery. Te Aenusy Gold Lasery. Albo te, yy, no właśnie te Orange Venezuela. Ale najpierw spróbuję odchować właśnie te młode. Chciałem się na nich trochę nauczyć, na tych kiryskach. Właśnie się doświadczyć trochę z tym odchowywaniem młodych. Bo jak już dam radę odchować jedne młode, to zresztą nie powinno być problemu.
Więc na razie się chcę nauczyć na tych właśnie pstrych albinosach, a właśnie na później będę chciał rozmnażać, jak one się nazywają, Orange Venezuela, kiryski Orange Venezuela. I właśnie będę też chciał, żeby się to zwróciło w jakiś sposób. Fajnie by było sobie kupić takie gold lasery, ale jak sobie piszecie gold lasery, kiryski, to ich ceny się wahają od dwudziestu pięciu najniższej widziałem do nawet pięćdziesięciu złotych, więc od sztuki, więc trochę słabo z ceną według mnie, ale może się to zmieni na następny rok, może będą troszkę tańsze inne, jak będą ludzie mieli młode, to może powystawiają, ale właśnie jak będą y, te Orange Venezuela kiryski, to sobie mam plan kupić. One kosztują około czternaście pięćdziesiąt od sztuki. To sobie kupię na urodziny takie kiryski. Chciałbym, żeby się te uchowały. Właśnie pstre. Byłby to dla mnie wielki sukces uchować kiryski. Jeszcze tego mi się nie udało zrobić. Więc myślę, że to jest dobry pomysł z tym tutaj właśnie takim kotnikiem, akwarium dla młodych kirysków, że mam nadzieję, że będą młode. I do następnego odcinka. Cześć.